Witam. Dzisiaj pokażę Państwu, w jaki sposób włączyć streama z telefonu wraz z czytanym czatem. Ja do streamów używam telefonu Samsung Galaxy S21 FE, koszt 500 zł. Będziemy potrzebować przeglądarki Google Chrome oraz Prism Live'a. Jeśli mamy te pobrane aplikacje i jesteśmy zalogowani w Prism Live'ie, to najpierw w telefonie trzeba włączyć syntezator mowy. Wchodzimy w syntezator mowy, tutaj mechanizm, usługi Google, tutaj zmieniamy język. Musimy to zmienić, ponieważ później jak włączymy przeglądarkę Google Chrome, wchodzimy na stronę speechchat.com. Tutaj będziemy musieli zawsze odmutować. Tu w prawym górnym rogu mamy zakładkę taką Speech Chat. I jeśli nie włączymy tego syntezatora mowy, to tutaj jak mamy zakładkę Voice, to na przykład nie będą dostępne niektóre języki. Więc najpierw zawsze trzeba to włączyć. Wybieramy sobie nasz język. Ja będę używał polskiego. Jak już mam to wybrane, to tutaj będziemy mogli dodatkowo czat wejść w zakładkę Speech Format. Tutaj można zostawić włączoną wyświetlaną nazwę i tekst. Ja wolę sam tekst. No i następnie odpalamy Prism Live'a. Tutaj klikamy Live na żywo, dajemy opis, tutaj sobie ustawiamy bitrate. Wiadomo, tam im mniejszy bitrate, tym czasami lepiej, bo jest problem z zasięgiem. No i odpalamy naszego live streama. Tutaj w ustawieniach czasami chyba trzeba tam pozmieniać, że ma się odpalać w tle, albo chyba Prism Live z automatu ma tak, że działa w tle. No i tylko po prostu odpalamy naszą przeglądarkę, ona zawsze musi być włączona. Jak ona jest włączona, to po prostu i ona powinna czytać nam czat. Testujemy, czy to działa.
Test.
Wszystko działa. I najlepiej po prostu sobie ściemnić ekran. Jak ekran jest ściemniony, to mniej baterii zużywa.
Test.
Zapraszamy wszystkich na nasz kanał na YouTube.